Hipnotyczny dzień dobry. Ja nazywam się Daniel Mach i jestem hipnotyzerem. Odchudzanie, część czwarta. Zdrowe posiłki. Zapraszam do słuchania. Zamknij oczy i ułóż się wygodnie. Koncentruj się na moich słowach i na tym, co do ciebie mówię. Zwracaj uwagę na to, że masz nad sobą całkowitą kontrolę. Dostrzegasz wszystkie dźwięki z otoczenia. Potrafisz kontrolować cały twój organizm. Będą pojawiały się różne myśli. Pozwól im przychodzić i odchodzić. Jedynie co musisz robić, to pozwolić sobie na odczucie relaksu, który z czasem się pojawi i będzie się pogłębiać. Proszę cię, zwróć uwagę teraz na to, jak oddychasz. Całą uwagę koncentruj na oddechu. Oddychasz spokojnie i równomiernie. Z czasem twój oddech będzie stawał się nieco głębszy i spokojniejszy. Bardzo dobrze. Skoncentruj się teraz na ciężarze twojej głowy. Poczuj to, jak głowa opiera się całym ciężarem na powierzchni, na której teraz spoczywa. I im lepiej potrafisz poczuć ciężar twojej głowy, tym bardziej możesz zauważać, że udało się tobie zapomnieć o koncentrowaniu na oddechu. Ale to jest jak najbardziej okej. Możesz ponownie całą swoją uwagę koncentrować na spokojnym, relaksacyjnym oddychaniu.
Stopniowo będzie relaksować się też cała twarz, czoło, brwi i powieki. Staraj się nimi nie ruszać, a zrelaksuj je w tym momencie najlepiej, jak potrafisz. Masz nad sobą całkowitą kontrolę. Przychodzi cały czas myśl za myślą. Nieważne, czy jest to myśl dnia codziennego, być może wspomnienie, być może plan na bliższą lub dalszą przyszłość. Pozwalaj tym myślom przychodzić i odchodzić. Bardzo dobrze. Skoncentruj się teraz na tym, jak może relaksować się cały tułów. I zauważ, jak twoja klatka piersiowa i brzuch przyjemnie pracują podczas spokojnego procesu oddychania. Spokojny wdech i jeszcze bardziej relaksujący wydech. I każdy wydech sprawia, że ciało staje się cięższe. Im bardziej odczuwasz teraz ciężar głowy, tułowia i nóg, tym bardziej dostrzegasz, jak możesz się stopniowo bardziej relaksować, kiedy każde z moich słów docierają do twojego umysłu i pozwalasz, by stopniowo pomagały tobie w procesie przemian. Relaksują się również ramiona, ręce i dłonie. Poczuj powierzchnię pod twoimi dłońmi, jak ją odczuwasz. Całkowicie skup się na tym, jak odczuwasz powierzchnię pod twoimi dłońmi, na której teraz spokojnie spoczywają.
Bardzo dobrze. Relaksuje się jeszcze bardziej cały tułów. I możesz też zauważyć i dostrzec, jak spokojnie możesz odczuwać twoimi plecami powierzchnię, na której teraz leżysz. Wczuj się w to, aby każdym centymetrem twoich pleców zwrócić uwagę, jak dotykają powierzchni, na której teraz leżysz. Z każdym moim słowem, z każdym dźwiękiem, który słyszysz i z każdym bardziej relaksacyjnym wydechem pozwalasz sobie schodzić nieco głębiej i głębiej w przyjemny stan relaksu, w niesamowity stan pracowania twojego wnętrza. Bardzo dobrze. Relaksują się też nogi. Zwróć uwagę na to, jak mogą stawać się coraz cięższe. Relaksują się też stopy, aż po same czubki palców u stóp. Z każdym wydechem jeszcze bardziej dostrzegasz, jak spokojny, przyjemny stan relaksu może się rozwijać. I pozwalasz sobie też na to, aby twoja podświadomość otwierała się na to, co musi być opracowane, ponieważ to jest dla ciebie celem. Twoim celem jest podczas relaksu stopniowe ustawianie twojej podświadomości, aby szybciej i łatwiej osiągnąć zamierzony cel. A więc zwróć uwagę na to, co zauważasz, kiedy teraz słuchasz mojego głosu i co odczuwasz, kiedy mój głos dociera w głąb twojego umysłu.
Proszę Twoją podświadomość o to, aby ustawiła niezbędne schematy w Twoim umyśle, niezbędne do tego, by koncentrować się na zdrowszym pokarmie, zdrowszym żywieniu w mniejszych ilościach, aby stopniowo pozwalać Ci dostrzegać, jak Twój organizm, kiedy jest spokojny i zrelaksowany, potrafi w o wiele lepszy dla Ciebie sposób przetwarzać każdy z kolejnych posiłków. Twoja podświadomość ustawia to w taki sposób, że nawet już w sklepie koncentruje Twoją uwagę tylko na tych produktach, dzięki którym możesz w zdrowy, przyjemny sposób się odchudzać. Możesz dostrzegać, jak automatycznie kierujesz się do zdrowej żywności, jak najbardziej naturalnej i jak najmniej przetworzonej. Koncentrujesz się na tym, co dała tobie natura, by być osobą zdrową, by pozwalać sobie na to, jak możesz spożywać zdrowszych, jak możesz spożywać zdrowe produkty i posiłki. Automatycznie możesz dostrzegać, że twój organizm z tych jak najbardziej naturalnych produktów będzie wybierał wszystkie niezbędne witaminy, mikro i makroelementy, które są niezbędne do tego, by stopniowo chudnąć, by stopniowo zauważać, że możesz też przez to spożywać mniej jedzenia, posiłków.
Twoja podświadomość ustawia to w taki sposób, jaki jest dla ciebie najlepszy. Przetwarza to tak, aby lepiej i intensywniej to opracować. Wszystko to, co twoja podświadomość usłyszała, przetworzy w najlepszy dla ciebie sposób, by efekty były jak najlepiej i najszybciej dostrzegane. Powoli będę cię wyprowadzać z tego stanu relaksu, który i tak zabierasz ze sobą do rzeczywistości. I kiedy za chwilę otworzysz oczy, zauważysz, że gdzieś tam w tle twojego umysłu rozpoczęła się praca. Powoli policzę od jednego do pięciu. Gdy doliczę do pięciu, otworzysz na spokojnie oczy. Jeden. Świadomie słyszysz moje słowa. Dostrzegasz muzykę w tle. Dwa. Ciało staje się lżejsze. Nabiera optymalnego ciężaru. Trzy. Oddech, puls normalizują się. Cztery. Wszystko zaczyna się aktywować. I pięć. Otwórz oczy. Zostań w tej pozycji na chwilę, dojść do siebie i ciesz się tym momentem.